W tym momencie, jak stawał Polak na rozbiegu, czy to był Ślusarski, czy Klimczyk, czy Kozakiewicz, to były olbrzymie gwizdy na trybunach. Spontaniczny jest, kto wszyscy znają, cały świat. Wiedziałem, że to będzie widać. Ja nic nie powiedziałem, ale wszyscy zrozumieli.
Mija rok od rozpoczęcia brutalnej agresji Rosji na Ukrainę, rok czystego zła, rok obdzierania z człowieczeństwa, rok zniszczeń, rok śmierci, rok gwałtu. Jednak wokół tego wszystkiego, obok tego wszystkiego był, był sport. Oczywiście sport w takim czasie najważniejszy nie jest, ale życie toczyło się dalej i trzeba było się zastanowić, co z tym sportem w czasie wojny zrobić. Co zrobić z Rosjanami, co zrobić z Białorusinami, z krajami agresorami. Przemek Ofiara, witam Was bardzo serdecznie w części sportowej programu Rok Wojny. No będziemy dzisiaj się zastanawiać nad tym przede wszystkim, jak wojna oddziaływała na sport, jak, co trzeba zrobić z Rosjanami, co trzeba zrobić z Białorusinami. Porozmawiamy sobie też o tym, co trzeba zrobić w kontekście mistrzo- w kontekście Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Dopuścić Rosjan, nie dopuścić. Jest bardzo gorąca dyskusja na ten temat. Będę sobie na ten temat dzisiaj dy- dyskutował z zacnymi gośćmi. Najpierw będzie Władysław Kozakiewicz, legenda, gest Kozakiewicza znają wszyscy. Potem Jan Tomaszewski, znany wam z kanału Super Express Sport, ale dzisiaj o sporcie i wojnie razem będzie mówił Jan Tomaszewski. Na koniec Na koniec Krystyna Cimanouskaja, białoruska lekkoatletka, która chce startować dla Polski, która miała taką dramatyczną, dramatyczną przygodę podczas Igrzysk Olimpijskich eh, ostatnich. Eh, mamy na łączu już Władysława Kozakiewicza, jest pierwszy gość. Dzień dobry, panie Władysławie, czy się słyszymy?
Tak, bardzo dobrze. Witam serdecznie.
Dzień dobry. Panie Władysławie, zanim zaczniemy rozmowę, krótki komunikat dla naszych widzów. To jest również wasz czas, również wasza rozmowa. Mam tutaj listę waszych komentarzy. Bardzo prosimy o, o pytania. Te najciekawsze pytania do najpierw Władysława Kozakiewicza, potem do Jana Tomaszewskiego, na koniec do naszej, do, do naszej lekkoatletki Cimanouskiej będę zadawał. Także, także bądźcie czujni, wpisujcie pytania, te najciekawsze zadam. Już przechodzę, panie Władysławie, do, do pierwszych pytań do, do pana. Gest Kozakiewicza. Cały świat y, przez lata mówił o, o pana geście w, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w, w Moskwie. Wówczas postawił się pan, y, postawił się pan Rosji. Y, spotkały pana potem duże, powiedziałbym nawet nie duże, ogromne y, konsekwencje. Jak pan wspomina ten czas? Jak pan wspomina ten moment, kiedy przyszedł, przyszedł panu, przyszło panu do głowy, że Żeby, żeby, żeby pokazać taki gest po, po swoim skoku na Igrzyskach Olimpijskich w Moskwie?
Um, przyszło to oczywiście w skrócie, można powiedzieć, w trakcie finału, ale e, dlaczego? To już wiedzieliśmy wcześniej, e, powiedzmy osiemdziesiąty rok, strajki w Polsce, ro, e, e, sowieckie wojska na granicy polskiej, e, widzieliśmy puste sklepy, no i tak dalej. To wszystko wyjeżdżało z Polski do, do Związku Radzieckiego w tamtym czasie, wszystko, na produkty, meble, stal, wszystko wyjeżdżało w tamtą stronę, a, a nasz rząd oczywiście nic z tego sobie nie robił. Oprócz tego, że no te strajki Wałęsa. No i myśmy mieli w tym momencie Igrzyska Olimpijskie i pojechaliśmy do Moskwy. Byliśmy znienawidzeni przez Rosjan. Znienawidzeni dlaczego? Dlaczego przez ludzi? Propaganda była tak duża, że na przykład, ja podam przykład, w sklepie cuk- kilo cukru i tak bardzo mało go było u nich, ale kosztował powiedzmy siedemdziesiąt pięć kopiejek, a z tego trzydzieści kopiejek dla Polski. Czyli bo my potrzebowaliśmy właśnie to, a ten cukier od, od nas wychodził do, do Związku Radzieckiego. Taka, taka propaganda. I, I ci ludzie, ci Sowieci, normalni ludzie nie lubili nas, dlatego że my dostajemy pieniądze, żeby nas utrzymać, że oni płacą pieniądze, żeby nas utrzymać, a my sobie żyjemy, jeszcze strajkujemy. No i tak było aż do, do finału. I w tym finale, oczywiście startując, no, bez oczywiście paru państw, Amerykanie, Niemcy, zachodni, no i tam jeszcze parę, parę krajów, to nie było tak dużo, ale ze względu na te polityczne problemy, wojna tu, wojna tam, i olimpiada w Moskwie, a później była olimpiada w, w osiemdziesiątym czwartym roku w Los Angeles, to znowu myśmy nie pojechali na, na tą olimpiadę, znaczy Igrzyska Olimpijskie. No i w tym momencie, jak stawał Polak na rozbiegu, czy to był Ślusarski, czy Klimczyk, czy Kozakiewicz, to były olbrzymie gwizdy na trybunach. siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt tysięcy na widowni, a z tego dziesięć tysięcy turystów i, i sportowców, którzy tam startowali. No to można sobie wyobrazić, jak, jaki to był huk w momencie, kiedy się stawało. Oczywiście telewizja to pokazywała, było słychać, było wyciszane, wiadomo, bo to szło na cały świat, ale jak z biegiem czasu, jak myśmy startowali coraz wyżej, było walka o te medale, były te gwizdy coraz większe, no bo zostawali Ros- Sowieci i Polacy przeważnie, no i jeden Francuz, który się tam mieszał. No i w tym momencie zostałem ja sam. Przewyższyłem wszystkich o trzy wysokości, także za każdym razem jak skakałem, jak stawałem na rozbiegu, to były tak olbrzymie, ale tak olbrzymie gwizdy, że no, wszyscy się po niej dziwili, jak ty mogłeś skakać. No oczywiście Mocny facet, no psycha też tak samo, <laughs> młody, jurny, nie robiłem sobie z tego za dużo. Im więcej gwizdali, tym wyżej skakałem. No i tak faktycznie do, doszło aż do rekordu świata, znaczy przed rekordem świata na wysokości, gdy, gdy już miałem ten złoty medal, pokazałem właśnie ten, ten gest ze wściekłości dla tych Rus, no Sowietów powiedzmy w tamtym czasie, którzy dlaczego gwiżdżą? Już nawet mój przeciwnik odpadł. Ja zostałem sam, samiutki. I, ale nie, bo ja byłem z Polski, trzeba było go wybić, e, czy wybić, odstrzelić, albo, albo nie wiem co, a ten skacze i skacze. No i na takiej zasadzie e, ten gest e, wyszedł nie, że ja przed skokiem sobie myśliłem, że jak skoczę, to pokażę. Nie, ja po prostu spontanicznie pokazałem w tym momencie, co myślałem, jak przeskakiłem po, po, nad poprzeczką. Oczywiście pierwszy był wrzask radości, a później trzeba było coś wymyślić, znaczy nie wymyślić, <laughs> tylko spontaniczny gest, który wszyscy znają, cały świat. Wiedziałem, że to będzie widać. Ja nic nie powiedziałem, ale wszyscy zrozumieli.
Panie Władysławie, mam takie wrażenie, bo oczywiście y, mamy program Rok Wojny, a rozmawiamy o, mm, o wydarzeniu, które miało miejsce czterdzieści, y, czterdzieści trzy lata temu. Natomiast y, no, tamte wydarzenia wciąż są żywe i mam wrażenie, że dziś wszyscy chcieliby ten gest po prostu Rosjanom pokazać, a Ukraińcy, a Ukraińcy najbardziej. Są pierwsze komentarze. Jurek Brzozowy. Byłem wtedy młody, pamiętam, jak wtedy byliśmy dumni z Kozakiewicza. Jola Frasola, pana gest był szczytny i zacny. Zdrówka. Pierwsze komentarze dla pana.
No tak, bardzo przyjemnie słuchać. Czasami mój gest właśnie z tym, z tą wojną jest wmieszany w tą wojnę, wmieszany z, z dziennikarzy, redaktorów, ludzi. Ja na Facebooku mam bardzo dużo. Panie Władku, pan by pokazał w tej chwili. Oczywiście, żebym pokazał, tylko komu? W tej chwili w telewizji to nie pójdzie tam. Chciałbym pokazać w tej chwili, jak już o tym rozmawiamy, a dyskusje są o tym, czy będziemy bojkotować, czy nie, no to w pewnym kierunku bym pokazał, czyli się w Międzynarodowy Komitet Olimpijski.
No właśnie, jak pan, chciałem, chciałem ten temat rozwinąć, bo to też chciałem pytać. Thomas Bach, szef M K O L u, no, dopuszcza możliwość, oczywiście nie ma oficjalnej decyzji, tej końcowej decyzji, ale wstępnie dopuszcza możliwość dopuszczenia Rosjan i Białorusinów do występu w, w Paryżu. Jak pan reaguje, bo myślę, że właśnie ten ręce składają się do, do, do tego gestu w tym momencie.
Tak, oczywiście to aż mnie, aż mnie ciarki po plecach przechodzą, jeżeli myślę, że to właśnie Niemiec, który, który w tej chwili jest tym najważniejszym, jeżeli chodzi o Komitet Olimpijski na świecie. I on mówi coś takiego w trakcie, gdzie jest wojna, gdzie sami Niemcy wysyłają no, to, co mogą i są przeciwko Rosji w tej chwili, że ten w tym momencie wymyślił sobie taką głupotę, że raptem oni, on ma myśli, że mogą być nawet dopuszczeni sportowcy, którzy może w tej chwili strzelają do Ukraińców, bo są oczywiście w klubach sportowych, tak samo jak Ukraińcy bronią się i sportowcy ukraińscy umierają na, na tej wojnie. Aż, aż nie, nie wiem, ja mam ta, takie mam porównanie. Gerhard Schröder, prezydent niemiecki, był z, z, związany z z rurociągami nie, rosyjskimi i on do tej pory się nie od, od nich nie odczepił. On y, cały czas jest za Putinem i drugi taki teraz w sporcie się znalazł, który, ja mówię, prawdopodobnie za te same pieniądze. Bo y, jeżeli jest kłopot, to najważniejsze są pieniądze, no bo za co? Kto by, dlaczego on sam był olimpijczykiem i sam y, y, teraz decyduje, że chciałby dopuścić ludzi, którzy nie dość, że biorą dopingi, to już jest druga sprawa, to teraz jeszcze jest wojna i mimo wszystko z tych właśnie krajów on za, zastanawia się nad czymś takim durnym, że, że aż się nie mieści w głowie.
Wiki, panie Władku, pozdrawiam serdecznie, pamiętam to. Jola Frasola, totalna izolacja w Rosji w świecie to nic, dobry, nic dobrego chyba nie przyniesie. Rosja to nie Korea czy Iran, efekt będzie odwrotny. Mocno, mocno na, na, nasza Wicka, nie wiem, czy się zgadzamy, panie Władku, z tym.
Nie, no nieprawda, bo jest zupełnie co innego sport i, i nawet, ja mówię, skok o tyczce to człowiek tam sam biegnie na sto metrów też sam. No w boksie można nos ros, rosyjskiemu zawodnikowi troszeczkę połamać, ale to jest wszystko, co możemy zrobić jako sportowcy. Tylko że to nie teraz nie chodzi o sportowców tylko, tylko jest wojna. No, no, ludzie, darujmy sobie, pomyślcie, ile polskich sportowców zginęło w trakcie drugiej wojny światowej. Takie, takie mówienie, a to jest tylko to, że Korea tam nie męczą ludzi, czy, czy, a, a co jest w Rosji? Nie dość, że wsadzają setki, tysiące ludzi do więzienia, jeżeli ktoś powie tylko, że jest wojna, to, to jeszcze, jeszcze mamy im pomagać, po, sportowcom. Dlaczego sportowcom się pomaga? Ja byłem, ja byłem ukarany przez to, że Nie poleciałem na Igrzyska Olimpijskie w osiemdziesiątym czwartym roku, właśnie politycznie, bo, bo jakiś tam polityk sobie zarządził, że my nie polecimy do Ameryki, bo to jest wstrętny Zachód i, i oni biją Murzynów. No, no, no ludzie, no w taki sposób w tej chwili mamy sobie ułaskawić piękną Rosję. O co? O co ułaskawić ich? Oni nie dość, że wysyłają, wysyłają swoich, płacą swoim zawodnikom, startujcie, żebyście pokazywali takie pod flagą międzynarodową oni mieliby wysta-, wysta-, wystąpić, czyli mydlenie oczu całkowicie. Powiedzieć, o, strzelają, ale to nie do nas. Do nas też. Jeżeli się nie skończy ta wojna, to może być jeszcze dalej i do nas też.
Panie Władku, trudno się dziwić pana takiego, takiemu negatywnemu stosunkowi do całej tej, tej sytuacji z, z Rosjanami. Z różnych względów. Raz że, raz, że wojna trwa teraz, a dwa, pan został bardzo mocno y, ukarany przez, przez Rosjan za, za gest, za gest Kozakiewicza. No bo przecież między innymi zabrano panu y, mieszkanie w Gdyni. Proszę powiedzieć, jakie jeszcze konsekwencje pan, pan poniósł?
No, <laughs> jeżeli powiem, że rozmawiamy w tej chwili przez jedną granicę <laughs> na, na zachodnią, bo mieszkam w, w Niemczech już od osiemdziesiątego szóstego roku, bo po olimpiadzie w Moskwie przez, przez wiele lat miałem rzucane kłody pod, pod nogi, nie wypuszczano mnie, nie było, gdzieś tam zginął paszport, albo byłem zdyskwalifikowany, bo jakiś tam politruk nie chciał, żebym wystartował na zawodach, gdzie już wtedy były zawody profesjonalne, myśmy zarabiali pieniądze.
No właśnie.
I, i ja po prostu musiałem siedzieć w domu. I, i to było dla mnie po prostu najgorsze, co może być. Nie dość, że na olimpiadę w osiemdziesiątym czwartym roku nie pojechałem, to jeszcze mi zabierają mój zawód. Tylko dlatego, że, że jakiś, jak powiedziałem, zarządził o to, że on siedzi w domu, albo nawet było tak, że pojechał na olimpiadę do Los Angeles jakiś działacz, tylko że nie my. Tylko sport, sportowcy stracą na tym. Nie białoruscy sportowcy czy rosyjscy sportowcy, bo ich jest kilkaset. Tylko kilkaset. I ich zostawić w domu, a niech te kilka tysięcy startuje normalnie na Igrzyskach Olimpijskich. I to jest większość, a nie, że tam paru, paru ruskich czy białoruskich sportowców zostanie w domu. I tak są nakoksowani. To ja tak uważam, bo tak jest. Bo oni się nie zmienią. Rosjanie się nie zmienią.
Panie Władku, no bo mówi się o tym, że Rosjanie, tak jak mówimy, mają być dopuszczeni. To, to by, jeżeli to, tak, tak, tak by się stało, byłaby to decyzja absolutnie absurdalna. Natomiast co w przypadku, jeżeli zostaną dopuszczeni, no i mają wystartować w Paryżu, reszta świata ma zbojkotować te igrzyska, czy nie?
<laughs> Jeżeli oni pojadą, ja bym nie bojkotował e, olimpiady, dlatego że e, ci ludzie, którzy nie pojadą, to stracą. Tylko, tylko ci, ci ludzie, ci, ci sportowcy, ci zawodowcy, przecież to jest ich zawód. E, oni stracą bardzo dużo, e, bo mogą wygrać, będą mieli lepsze pieniądze, czy zarabiają jako dobry, czy finalista olimpijski ma lepsze miejsce na, na diamentowej lidze, czy obojętnie w jakim, w jakiej dyscyplinie sportowej. No i powiedzmy, tu jest ten problem, jak mamy startować z, z takimi zawodnikami, którzy może oni nie lubią Putina, no ale są, Putin będzie się cieszył, że nie startują. No, no, trzeba, jak myśmy nie, kiedyś nie polecieli i można było przeżyć, to niech tych trzystu czy tam ilość sportowców zostanie w domu, a, a, a niech, powiedziałem, niech wojnę z, e, skończą z wojną, będziemy rozmawiać.
No, panie Władku, biała flaga obok nich pewnie będzie na igrzyskach, jeżeli wystartują, no ale z białą flagą to Rosjan byśmy chcieli zobaczyć podczas wycofania się z Ukrainy, prawda?
No dokładnie, biała flaga jest tym, tym że podaje się. No i no, najlepiej, żeby się poddali i zostawili to, tą myśl w ogóle i zostali w domu. Sami sportowcy, powiedzmy, z siebie, bo jak oni się będą czuć? Jak będzie się czuł każdy Rosjanin tam gdzieś i startując, tak jak na przykład w tej chwili widzimy Igę Świątek z tą, z tą wywieszką na czapce, to każdy, każdy sportowiec będzie też w jakiś sposób był przeciwko Rosjanom. No nie wiem, to jest, to kłóci się bardzo, bardzo mocno.
Wspomniał pan o Idze Świątek. Ostatnio Iga Świątek rywalizowała z Ludmiłą Samsonową, Rosjanką. W ogóle Rosjan w, w tenisie, w boksie czy w M M A jest bardzo dużo, odnoszą sukcesy. Jak pan reaguje na to, że oni wciąż są w, w światowym sporcie, pomimo że um, ich rodacy na Ukrainie niszczą, gwałcą, zabijają i tak dalej, i tak dalej?
No to jest, to jest właśnie to, co ja cały czas mówię. Na zewnątrz można robić śliczne oczy i, i udawać bardzo dobrego człowieka, ale jak widzimy, że nawet na trybunie siedzi jakiś tam kolega czy znajomy rodziny Rosjanki i z tym znakiem Z, no to widać, w jaki sposób oni to traktują. Ja nie widzę, że, nie widzę możliwości, bo jak ludzie, normalni ludzie w Polsce w tej chwili, bo w osiemdziesiątym roku czy siedemdziesiątym było inaczej, w tej chwili, no przecież to jest normalny kraj. Nie, nienormalny. E, Dlatego, że, że oni się nie zmieniają, a oni będą gwałcić. Jak oni gwałcą swoich e, prawie że rodziny, swoich znajomych, strzelają w plecy i my mówimy o jakiejś minimalnej dobroci Rosjan, Rosjan, który im nie każe wszystkich zabijać, ale oni od siebie zabijają wszystkim, który nie jest Rosjaninem, bo, bo, bo jest albo na zgniłym zachodzie, albo zdradza, bo jest na Ukrainie, nie wiadomo jeszcze, co oni myślą. Ja uważam, że oczywiście, że trudna jest walka z właśnie Igi Świątek. Ona mówi o tym cały czas. Ja, ja to też również śledzę i trzymam za nią kciuki oczywiście bardzo mocno, ale, ale jest, musi być coś, co sportowcy ci, którzy startują, muszą w Międzynarodowym Komitecie Olimpijskim zabrać głos, powiedzieć, że nie chcemy startować razem z jakimś tam sportowcem z Białorusi czy, czy z Rosji, albo, albo po prostu zmusić ten, albo wyrzucić tego pre- prezydenta M K O L u, pana Bacha, bo dla mnie to jest troszeczkę śmierdząca sprawa.
Świat sportu nie jest zbyt mało zjednoczony w tym, w tym wszystkim, no bo w piłce nożnej i kilku innych dyscyplinach Rosjanie zostali wyrzuceni, no ale są takie dyscypliny, o których właśnie przed chwilą mówiliśmy, że rywalizują i mają się dobrze Rosjanie. Może trzeba się zjednoczyć, podjąć wspólną decyzję i powiedzieć po prostu stop, Rosjanie, wrócicie może kiedyś.
Dobrze by było, oczywiście, że tak, że, żeby się nie tylko sporto-, dyscypliny sportowe, które startują na Igrzyskach Olimpijskich, ale są też inne, tak jak niektóre sporty. Golf jest też tam, ale tam startuje paru, zawsze tych troszeczkę mniej sławnych niż ta czołówka. Ale uważam, że najwięksi sportowcy świata powinni w jakiś sposób się zjedno-, zjednoczyć i walczyć o igrzyska, czyst-, czyste igrzyska olimpijskie. Już nie mówmy o, o teraźniejszych igrzyskach, bo zawsze tutaj polityka najbardziej się w, w to kłóci, ale starożytne igrzyska, przecież były zatrzymywane wojny tylko dlatego, żeby można te, ten jakiś czas e, przetrzymać. No oczywiście najlepiej było w ogóle nie walczyć, ale, ale w, w trakcie Igrzysk Olimpijskich nie było wojen. I to była cudowna sprawa. No każdy o tym myśli do tej pory, że to jest właśnie sport dla wszystkich, każdy może startować, ale bez wojen.
Tak jak już mówiliśmy, mieszka pan w Niemczech. Panie Władku, proszę powiedzieć, jak w Niemczech po pierwsze odbiera się um, wojnę, wojnę na Ukrainie, a po drugie, jak pan ocenia pomoc, którą, którą Niemcy przekazują Ukrainie? To jest wystarczająco, czy, czy za mało pomagają Ukraińcom?
E, Oczywiście śledzę tak samo wszystko tutaj, co, co się mówi o wojnie na Ukrainie i w jaki sposób oni pomagają. Niemcy są troszeczkę innym narodem, który inaczej myśli. Polacy są spontaniczni, dlatego czasami są decyzje, które może nie całkiem są na miejscu, trzeba później je poprawiać, a Niemcy muszą przemyśleć, ułożyć w szufladki, kto, gdzie i dlaczego. I dopiero, dopiero po jakiejś tam decyzji wszystkich de- decydują się na jakiś, jak, jakieś działanie. No i w taki sposób to wygląda. Oczywiście e, oni by mogli dać więcej, tylko oni jeszcze mają, bo musimy to pamiętać, że oni jeszcze mają to gdzieś tam w głowie, z tyłu głowy zakodowane, że myśmy kiedyś e, właśnie taką wojnę prowadzili i nie chcemy nigdy więcej czegoś takiego. Dlatego oni mieli w, w ich tam paragrafach, paragrafach, że nie będą sprzedawać e, żadnych wojskowych amunicji, czy tam czołgów, czy coś takiego, e, militarnych rzeczy. I, ale, ale, ale z drugiej strony powiem szczerze, że oni są prawie tak samo, taką samą ilością ludzi w tym kraju, w Niemczech, za Ukrainą i chcieliby pomóc, ale to, to każdy patrzy no, według sumienia, według własnego serca i co tam się dzieje, bo wojna jest wojną, gdzieś tam strzelają, ale żeby wybijać pre, y, ludzi na ulicy, dzieci, kobiety gwałcić i mordować, to już jest, to już najgorsza rzecz, którą można zrobić, obojętnie w jakiej wojnie.
Panie Władysławie, już tak zbliżając się do końca naszego specjalnego łączenia, to po pierwsze ja muszę powiedzieć, że to ogromny zaszczyt z panem rozmawiać, z człowiekiem, który, który jednym gestem postawił się całej Rosji i potwierdza to też nasz widz, komentarz Jurek Brzozowy. Młodzież tego gestu nie rozumie, ale wtedy to była wielka rzecz.
Tak, <laughs> ja powiem szczerze, ja, ja się delektuję czasami, jeżeli słyszę, że ktoś tam używa gestu w dobrej sprawie oczywiście, bo tam w jakichś tam innych to jest, nie, nie ma znaczenia, ale ten, ten, ten gest już nie mówi się jak kiedyś się mówiło, pokazałem ci wała, tylko pokazałem ci e, troszeczkę inaczej, gest Kozakiewicza. Ale e, w tej chwili mamy inne, inne gesty, jest inna sytuacja, ludzie są bardziej roz, rozwięźli, mówią dosadnie, mogę ci przy i tak dalej, albo o, odstrzelić w jakiś inny sposób, jakieś inne słowo. Teraz um, nie pokazuję, bo nie można. Wszyscy mogą wszystko zobaczyć, tylko co można pokazać, żeby, żeby Rosja to usłyszała. To jest ten problem. Można na, na YouTubie czy na, gdzieś tam w Wikipedii sobie przeczytać, jak ktoś nie wie, Faktycznie. Z tym, że ja powiem, powiem szczerze, to jest, to jest wewnętrzna e, sytuacja, wewnętrzne to się dzieje w naszych głowach, e, bo my jesteśmy za granicą i ktoś mówi, ale to przecież jest tak daleko od nas. Nie, to jest tak jak walczymy gdzieś o Tybet, czy myślimy o Tybecie, także o Korei, czy Syrii, tak samo jesteśmy nasi sąsiedzi. Historię, która była wcześniej, kilkaset czy ileś tam set lat, kilkadziesiąt powiedzmy, zapomnieć. Teraz jest inny kraj, inny świat. Walczymy o żyć, żeby żyć normalnie w normalnym, demokratycznym kraju.
I już tak na koniec, panie Władku, no bo tak jak każdy śledzi pan na pewno to, co się dzieje na Ukrainie, te, te straszne zniszczenia, te mordy Rosjan na Ukraińcach. Jak pan to odbiera? Jak pan przeżywał ten rok wojny? Dziś, dziś, dziś mamy rocznicę wybuchu wojny.
Można powiedzieć od początku, jak zielone ludziki weszły na, na Krym, no to człowiek się zastanawiał, czy ten świat jest zwariowany, czy, czy, czy Rosja może sobie wejść wszędzie i bez żadnego problemu. Tak na początku widział to, widziała to Europa, może nawet i cały świat. A później okazało się, że to był tylko początek tego, co mamy w tej chwili. Oczywiście pierwsze, pierwsze miesiące już tej wojny było, były tak tragiczne, że w, w te, człowiek się umacnia w tej pewności, że trzeba coś zrobić, żeby trzeba ich wygonić z tej Ukrainy. Nie tam, że Donbas rosyjski czy, czy Krym rosyjski, nie. Jest to Ukraina i, i za tym trzeba im pomagać i dałbym wszystko, żeby im pomóc. Oczywiście no ja pomagam tylko tym ludziom, którzy tutaj są z Ukrainy, bo ze względu na mój język, który nauczyłem się, no to i, i władam rosyjskim. I pomagam tym ludziom tutaj w Niemczech. Jestem też tłumaczem. A, a przy okazji nie, no trudno jest określić słowami to, co się tam dzieje i, i my to widzimy. I, i każdy, który ma troszeczkę sumienia i troszeczkę charakteru i pomyśleć o tym, że dlaczego ktoś komuś robi taką krzywdę, no to wiadomo, ręka podnosi się w górę z złamaną, z, z, w łokciu złamanym.
Panie Władysławie, bardzo, bardzo dziękuję za tę rozmowę. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.
Dziękuję i pozdrawiam was wszystkich. Do zobaczenia.